Witam w piąteczek wszystkich zbieraczy zrzutów. Wybrałem się na krótki rekonesa-, rekonesans i chyba się opłaciło. Godzinka spaceru jest, jest rekord tego sezonu. Na razie widzę jedną tyczuszkę. Zobaczymy, może, może gdzieś będzie druga. Ale jest rekord. Ostatnio było dwa i pół kilograma rekord. Dzisiaj będzie, myślę, myślę, że dwa osiemdziesiąt. Może trzy kilogramy. Tyczka. No już chyba czekała dosyć długo tutaj na mnie. Albo na kogoś innego. Ładny zrzucik. Niezbyt połamany. W koronie troszeczkę jest potrzaskany, ale, ale nie za bardzo. Nie wiem, jak to policzyć. Nawet jestem ekspertem, więc ciężko mi to policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie wiem, sześć. No nie mam pojęcia, nawet nie będę próbował, bo to nie dam rady. Aczkolwiek myślałem, że jest większy z daleka, ale chyba nie będzie. Chyba będzie taki jak ostatnio, dwa i pół kilograma. Jest grubszy troszkę, ale, ale jest krótszy. Tamten był naprawdę dosyć długi. A ten jest ładny, gruby, ale króciutki. No ale ważne, że jest. Idziemy zobaczyć. Może gdzieś tutaj w okolicy będzie jeszcze jeden. Byłaby pierwsza para w tym sezonie. To by było fajne. To by było fajne. Już No nic. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.